Witam serdecznie wszystkich na tym dziwnym kanale stalewiakowym popularno-naukowym. Co zrobimy? Cięcie musa dajiao. Jak myślicie? I znowu dupa z tego. Nie udało się. Za wcześnie zakwit, było za zimno. Tu się sklinowało w tym miejscu. Widać? Zaraz zajrzymy tam. Też jesteście pewnie ciekawi, co tam się dzieje, nie? Mam nadzieję, że głos się nagrywa. No, chyba tak. Jakość powinna być spoko, 4K 30 klatek, bo w szerokokątnym nie ma 60 klatek 4K, ale tam, kogo to interesuje, powiedzcie, nie? No, on zaczął gnić w środku. Oj, oj, oj. Bynajmniej papaja będzie miała trochę tam, kurde. Nie wiem, czy głowę mi będzie znowu widać. Zobaczcie, co się stało. Zaklinował się, zaklinował się. O, kwiat. Widzicie? Zobaczcie, to był kwiat. I byłyby prawie jadalne bananki. O, o. Zardzewiało, czyli nie no. I zobaczcie, to byłyby bananki. Tak wygląda w środku, te kwiaty wyglądają. No niestety, no nie udało się. No, to zaczęło w środku pleśnieć w tym całym miejscu tutaj. O. Banany! Ja pierdzielę! Jak to jest możliwe? Zobaczcie. Ale jazda. Zaczęły tworzyć się banany. On się sklinował. Wiadomo, że nic w środku nie będzie. Ale rzeźnia. Kurde, muszę wam pokazać to z bliska. Przypominam, no nie robię teraz montażu, bo nie mam czasu za bardzo. Gdzie są jakieś szmaty? Dlatego troszkę może potrwać to. Dobra. Już przetarłem. Zobaczcie, kurde. Ale numer. Ja to mam zawsze pecha jakiegoś. Patrzcie na to. Widzicie to? Zaczął się wykrzywiać normalnie trzon i te banany... Zaraz to podetnę w koło jeszcze. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Zobaczcie, kurde.
Szok. Dobra, stawiam z powrotem na statyw. Zaraz to rozbroję i zobaczymy, co tam się, kurde, porobiło. Dobrze, tak, Stalewiak, daj bliżej, pokaż z bliska. Nie bądź taki, dziad. O. Pamiętam, przypominam, słuchajcie, grupa Stalewiak na YouTubcu, na Facebooku znaczy się. Zobaczymy, co tam się stało właśnie. A ktoś mi tam pisał wcześniej z was. Ho! Ile wody się polało jeszcze. No, pisaliście mi, żeby to, kurde, pomóc mu i rozciąć wcześniej. Ale mam jeszcze sadzonki, także spokojnie. Tylko że wiecie co? Ja pierdzielę, nie wierzę, nie wierzę. Mówię wam. Może się podniecam, ale chyba na YouTubie czegoś takiego jeszcze nie widzieliście. Nie widzieliście czegoś takiego. Wiem, że wam nie pokazuję teraz. To teraz patrzcie na to. Zobaczcie, co się działo w środku. Banan po prostu chciał wyjść. Ja pierdzielę, kto wie, czy bym nie doczekał się bananów, nie? Czyli jest jakaś nadzieja na przyszłość. Kurde! No po prostu się zaklinował. Idę Joli tam. Mówię, masz kwiateczko. <laughs> No nic, dobra, słuchajcie, kończymy powoli ten odcineczek. No powiem wam, nie wiedziałem, że aż takie cuda. Myślałem, że tylko te kwiaty będą. Ale myślę, że wy też się tego nie spodziewaliście. Dajcie tam kopa z zasięgiem Stalewiakowi. Wiem, że tam burdel po lewej. Posprzątam. Tniemy dalej. Patrzcie. Widzicie? Ach, cholera, chciał żyć. O, to jest środeczek, który to pchał wszystko. Nie. No. Wszystko zdrowiutkie. Ale odrost rośnie, ale i tak wykopię. Nie będzie tutaj musa dajiao. Ja tu posadzę teraz musa Blue Java. Banan o smaku lodów. Ściema taka ponoć, ale tak będzie. No. Wytnę to, znaczy wiecie, wyciągnę całą karpinę. Posadzę tego, tu rośnie już. Osobno do doniczki. Tu jeszcze jeden jest. No duża musi być ta karpina. I spróbujemy z niższą odmianą. Może to się uda. Może nie. Będziemy dalej kombinować. I tyle. Dobra, kochani, dziękuję bardzo za uwagę. To byłoby na tyle, na tą chwilę.
Proszę ja was. Przejść do domciu upload. Jeszcze na koniec wam oczywiście pokażę, co tu się dzieje. Patrzcie. Co tu się dzieje. Schną tam liście, wiadomo, nie? Ale to tam już nie podlewałem, dlatego. Ale teraz już zacząłem. Tam pięknie rośnie Zebrina Royo. Przepięknie rośnie. Czekajcie, zmiana. Przybliżonko. O, widzicie? Tu też ładne tak kolorystycznie są. O, tutaj. No. I tam też. Także będzie co sadzić niedługo. Czekamy na cieplejsze dni. I to by było chyba na tyle. Trzymajcie się i oczywiście do następnego filmioka jakiegoś tam.